Cześć, tu Dorota. Zapraszam na tutorial z ozdabiania serduszka. W grupie Cudna Paczka trwa wyzwanie z miłosnym wyznaniem, dlatego też zdecydowałam się zrobić projekt także pod to wyzwanie. Moja inspiracja jest dla fantasy, więc będę tutaj wykorzystywać ich wykrojniki oraz tekturki. Przygotowałam sobie serce z HDF-u. Serduszko jest od Anity z Eni kombinuje z papierami. Jest takie serduszko, jak widać, średniej wielkości. Aby dobrze mój papier przywarł do HDF-u, najpierw nieco sobie obtarłam je papierem ściernym. W związku z tym, że mój projekt będzie jasny, biały, czy też jasno-błękitny, dlatego boczki przemiziałam nieco białym podkładem. Przygotowałam również sobie odlewy z żywicy, takie w postaci gałęzi. Są one z foremki Primy i zabezpieczyłam je również tym samym podkładem, którym miziałam po serduszku. Przygotowałam sobie również tekturki z Fantasy. Potraktowałam je embossingiem na gorąco. Jeden jest biały, drugi jest granatowy, z dwóch różnych firm. Tam było Wow, czy też Wow, nie wiem jak to się czyta, a drugie to było Nuvo. To Nuvo jest granatowe i jest takie leciutko brokatowe, natomiast Wow czy Wow jest matowe. Moje tekturki w kształcie okienek podkleiłam sobie papierem. Takie wybrałam kawałki papieru, aby troszkę kwiatuszków znajdowało się na tych papierach, gdyż chciałam, żeby wyglądało, że właśnie te okienka są jak gdyby takimi oknami na ogród. Więc takie delikatne rzuciki papierów są właśnie podklejone pod tymi tekturkami. Dopasowałam papier do mojego serducha w taki sposób, aby nie wystawał on poza krawędź HDF-u. Pokazuję tutaj, że oklejam wierzchnią część serduszka, natomiast oczywiście spodnią część serduszka również okleiłam papierem do skrapu, a właściwie resztkami tego papieru, które po prostu znajdują się w dwóch częściach. Aby nieco postarzyć moje odlewy w kształcie gałęzi, przemiziałam je farbką w szarym kolorze. Jest to farbka do tkanin. Jak wiecie, ja lubię używać farbki do tkanin, bo mają lepszą czepliwość. Natomiast ta była matowa, też bardzo fajna, bardzo fajnym kolorze. Natomiast aby mój projekt nie był zbyt ciemny, troszkę rozmiziałam sobie białą farbką te odlewy, po to, aby ta szarość została mi tylko w tych zmarszczkach odlewu, czy też tych gałązek.
Pocięłam sobie takie serwetki, które wykonane są z masy modelującej, czyli to nie są takie serwetki z tkaninki, tylko takie właśnie jak się wkłada masę do takich foremkowych odlewów. Większość tutaj mojej kompozycji będę kleić na magika, natomiast magik nie złapie odlewu z żywicy, zwłaszcza takiego pod spodem niezabezpieczonego, dlatego tutaj stosuję taki glue. Tam, gdzie mój odlew wystaje poza serduszko, i również ten odlew jest pod spodem przemalowany białą farbką. Mój największy element to oczywiście jest ta wielka gałąź, dlatego od niej zaczynam układanie kompozycji. I wokół niej będzie się rozgrywać cała akcja tego serduszka. Będę musiała tak dopasować sobie elementy kompozycyjne, aby nabrały takiej ilości dystansu, żeby mogły swobodnie, może nie swobodnie, ale stabilnie otaczać tą gałązkę. W związku z tym trzeba będzie dodać tutaj nieco dystansików. Zasadę dobierania dodatków jest taka sama jak w poprzednich tutorialach, czyli po pierwsze mam określoną paletę kolorów. W tym projekcie jest to kolor biały, niebieski i zielony. W bardzo podobnej kolorystyce też trwa teraz wyzwanie w cudnej paczce z paletą kolorów, więc serdecznie Was zapraszam. No i dobieram sobie również tak dodatki, aby je ułożyć kontrastowo, czyli jeśli mam niebieskie, coś niebieskiego, wówczas nakładam na to białe, później znowu oddzielam niebieskim i tak dalej. Oczywiście w takich ażurowych pięterkach, czyli największe elementy daję na spód, a im wyżej kompozycja, tym te elementy są mniejsze. Powycinałam sobie sporo, sporo, jak widać, kwiatuszków i listków. Ja zwykle wycinam bardzo do mięsa, czyli pozostawiam mniej niż milimetr tej białej obwódki wokół wycinanego kształtu. Dzięki temu część tych roślinek troszkę się zwija. Oczywiście przez to są one też bardziej delikatne i podatne na przerywanie, dlatego dość ostrożnie je doklejam do kompozycji. Zaczęłam używać już Heavy Body Żelu, ponieważ kwiatuszki z foamiranu przyklejam na Heavy Body. Niestety, ale magik ich tutaj nie złapie. Nie używam też taki glue, ponieważ mam tu taki glue z Actiona, które jest bardzo, bardzo wodniste i nie chcę, aby bardzo rozmiękły mi elementy papierowe w postaci właśnie na przykład delikatnych, wyciętych wykrojnikami.
Zembosowałam sobie moje okienka na taki bardzo wyrazisty kolor, bo właśnie one są moim miejscem centralnym projektu. I staram się, aby nie było wątpliwości na projektach, gdzie jest to miejsce. Dlatego albo to jest właśnie największy kształt, albo jest najbardziej wystający, albo właśnie jest w takim bardzo wyrazistym kolorze. I wokół tych okienek buduję sobie kompozycję w taki sposób, aby oczywiście nie zasłonić tych okienek w całości. Czyli przetykam sobie nieco zarówno elementami z foamiranu, jak i elementami papierowymi. Na środek okienek doklejam również ptaszorka, bo po prostu to jest taki fajny, romantyczny projekcik. Staram się tam, gdzie mam już założone dystanse z birmaty, to staram się podtykać w taki sposób dodatkowe elementy, aby one jednocześnie zachodziły na te elementy, które już są widoczne u góry, ale też żeby one nieco wychylały się spoza tej kompozycji. Chodzi mi o to, żeby jak gdyby element nie był całkowicie oderwany od kompozycji, która już jest ułożona, tylko stanowił z nią pewną spójność, tak jak gdyby połączenie. Moje kwiatuszki, przez to, że zrobiłam naprawdę wysoki dystansik przez gałąź i przez moje okienka, moje kwiatuszki okazały się, że są zbyt na dole, za bardzo przechylone, dlatego też pod kwiatuszki z foamiranu też dołożyłam nieco dystansików i to jednocześnie od razu umożliwiło mi, że mogę tam sobie wepchnąć troszkę ażurowych elementów z wykrojników. Teraz nieco przykrywam sobie tą moją gałązkę, no nieco, to jest mało powiedziane, bo właściwie bardzo niewiele będzie jej widać. Natomiast chodzi mi bardziej o to, aby właśnie wokół niej, aby ona nadała kształt budowaniu kompozycji. Staram się tutaj dodawać dość spójne elementy, natomiast akurat w tym projekcie udało mi się połączyć i złote elementy z papieru, i srebrne dodatki metalowe. Uważam, że wyszło to bardzo spójnie. Na dole wciąż mam dziurę, która może od góry nie jest widoczna, ale wiecie, projekcik ogląda się ze wszystkich stron, więc staram się w tą dziurę na dole powpychać jeszcze nieco perełek, które też fajnie wypełniają kompozycję, a jednocześnie jej nie obciążają. Dodaję sobie również dla kontrastu jeszcze niewielkie niebieskie i białe elementy.
Pamiętajcie, jeśli stosujecie odlewy, właściwie wyciski z masy samoutwardzalnej, jak u mnie jest ten ptaszek, to żeby przemalować je chociażby gessem albo białą farbką, albo w ogóle farbką w kolorze, którą chcecie do projektu, a nie zostawiać ich takich białych, niczym niepomalowanych, ponieważ masa samoutwardzalna ma do siebie to, że po prostu żółknie. Na koniec, jak widać, dodaję już tylko nieco disco, czyli troszkę perełek, troszkę koralików i też brokatu. Tam, gdzie jeszcze moje gesso, jeszcze moje heavy body wystaje gdzieś na projekcie, to właśnie je sobie teraz zasypię. To samo jeśli chodzi o magika, jakiś błysk magikowy, zaraz sobie doprawię, że tak powiem, błyskiem brokatowym i nie będzie w ogóle widać tego, że jest tam jakaś resztka kleju. Na koniec pozostał mi tylko do zrobienia splash rozwodnioną białą farbką. Polecam Wam, żeby tę farbkę bardzo rozwodnić, żeby nie było takich mocnych glutów z farbki. I już koniec, mój projekt jest gotowy. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do wzięcia udziału w wyzwaniu. To pa!